Od pałacu w Pławniowicach do zamku w Toszku wiodła trasa trzeciego rajdu rowerowego po powiecie gliwickim.
To jest taka tradycja, która trzy lata temu się narodziła, ale bardzo chcemy ją kultywować. Spotkała się z ogromnym aplauzem wśród mieszkańców nie tylko powiatu gliwickiego, ale i okolicznych miast. Czynnie uczestniczą. Trzy lata temu oddaliśmy ponad dwieście jedenaście kilometrów tras w powiecie. dwieście jedenaście jest naprawdę dobrze oznaczonych. Myślę, że nikt nie, nie, nie zgubi się podróżując przez te trasy.
Mimo kapryśnej pogody na starcie w Pławniowicach zebrało się sporo rowerzystów, a na trasie dołączali do nich także inni. Do pokonania uczestnicy mieli dwadzieścia kilometrów w jedną stronę. Czy trasa była trudna?
Tak naprawdę to czasami sobie dopiero uzmysławiamy, jakie górki i dolinki mamy w tym naszym powiecie, jak przychodzi nam jechać pod górę i zmieniać te przerzutki.
Mimo że niełatwa, uczestnicy rajdu przyznawali zgodnie, że trasa była przede wszystkim ciekawa.
Są to bardzo piękne trasy, które wiodą przez nasze urokliwe wioski. Mamy wiele zabytków, mamy piękną przyrodę, lasy, mamy jeziora.
Już pierwszy rajd rowerowy powiatu gliwickiego właśnie zakończył się na zamku w Chudowie, czyli w południowej części naszego powiatu gliwickiego. W tamtym roku drugi nasz rajd powiatowy kończył się w Rachowicach, czyli w środkowej części.
Tym razem trasa prowadziła najpierw wokół zachodniej połowy jeziora w Pławniowicach, a następnie przez Poniszowice, Słupsko, Niekarmie, Ligotę Toszecką i Pawłowice aż na dziedziniec zamku w Toszku. Tam na zmęczonych, ale zadowolonych rowerzystów czekał żurek i kołocz. To świetny sposób na spędzenie wolnego czasu, mówili uczestnicy, z których najstarszy miał siedemdziesiąt siedem lat i który zachwalał jazdę na rowerze.
Nigdy nie mam bólu głowy, nie mam zmęczenia. O, o każdej porze jestem wypoczęty. Jak potrzeba, to śpię dwie, trzy godziny. Jak, no i, i w każd... To jest, to jest najpiękniejsza rzecz.
Dla zdrowia chociażby to, że można zrzucić parę kilogramów, a tak naprawdę to najważniejsze jest dobre samopoczucie.
Dodatkową atrakcją była możliwość poznania historii zamku w Toszku i związanych z nim legend, którą przybliżył przewodnik. Na stoisku promocyjnym powiatu gliwickiego cykliści mogli zaopatrzyć się między innymi w mapy i inne wydawnictwa turystyczne, a także w odblaskowe breloczki i opaski. Przez minione sześćdziesiąt lat wykształciła prawników, lekarzy, naukowców, samorządowców, nauczycieli, ale także artystów i wielu innych, którzy robią obecnie karierę w Polsce i za granicą. Mowa o Knurowskim Paderku, czyli dziś zespole szkół imienia Ignacego Jana Paderewskiego, który świętuje swój jubileusz.
To była szkoła, która miała górniczemu miastu dać wykształconą kadrę, miała dać ludziom maturę i otwierać przepustkę na wyższe studia i to zadanie spełniła fantastycznie. Ja myślę, że nawet twórcy, założyciele szkoły nie zdawali sobie sprawy, jak to doskonale się wszystko potoczy. I przez sześćdziesiąt lat matury, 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 matury i tym żyjemy.
Trwające dwa dni obchody, które odbyły się dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego września, dla niejednych absolwentów były swoistą podróżą sentymentalną. Można bowiem było zobaczyć, jak zmieniła się szkoła przez dziesięciolecia.
Jest to kawał historii życia takiej szkoły. A najważniejsze to, że ta, ta szkoła, że tak powiem, ciągle się rozwija, ma dobre, dobre wyniki, bardzo dużo absolwentów jest znanych.
Na uroczystości święta szkoły licznie przybyli absolwenci.
Czy widać po tej szkole, że się zmieniła?
Widać po tej szkole, bardzo się zmieniła.
Co dokładnie?
Przede wszystkim klasy się zmieniły. Gdzieś była sala matematyczna, teraz jej nie ma. Gdzieś uczyliśmy się języka rosyjskiego, teraz już tego nie ma, także naprawdę bardzo dużo się zmienia.
Czy jest teraz ładnie zrobione, jest tam sale są piękne teraz, no.
Aż się chce wrócić?
No, by chciało się wrócić, no ale to już było trzydzieści dwa lata temu matura.
W hali sportowej odbył się uroczysty koncert, który zorganizowali obecni i byli uczniowie. Nie zabrakło życzeń i gratulacji od przybyłych licznie gości. Dodajmy, że w trakcie uroczystości odbyło się również przekazanie szkole sztandaru. Mimo że nie jest najtańsza, ekożywność coraz bardziej w modzie. Można się było o tym przekonać dwudziestego siódmego września w Gliwicach, gdzie w hali Ośrodka Sportu Politechniki Śląskiej odbył się dziewiętnasty kiermasz żywności ekologicznej i tradycyjnej.
Moda coraz większa jest na ekologię, chociaż ekologia no, związana z tym, że jest trudniejszą dziedziną i trudniejszymi przedsięwzięciami i produkcją jest, jest droga. Niemniej jednak wszyscy ci, którzy chcą zdrowo żyć, no próbują w miarę swoich możliwości korzystać z tych ekologicznych wyrobów.
Na odwiedzających czekała bogata oferta produktów, a wszystkie odznaczały się niezwykłym smakiem i aromatem. To zasługa naturalnych metod wytwarzania, zdradzali wystawcy.
Głównie to bazujemy na mieszankach zielonych, przy, przyorywujemy owiec na zielono na przykład tego. No i mamy trochę kurek, bo mamy czterdzieści kur. No i trochę tego obornika też jest.
Mam kilka pasiek, mam ponad dwieście rodzin pszczelich. Wszystkie są ułożone na, na terenach Natury dwa tysiące, to są góry, rejon Starego Sącza, Nowego Sącza. Generalnie to moje pszczoły nie, po prostu nie oblatują terenów rolniczych.
Bez chemii, bez konserwantów, bez polepszaczy.
Wymagają więcej pracy, więcej zaangażowania?
Więcej, tak. No mięsko musi dojrzeć, żeby dobrze było zrobione, z tego szyneczki, wszystko te poleżeć, będziemy mieć drzewem.
Naturalne sposoby bez polepszaczy i konserwantów. Na to głównie stawiają wytwórcy żywności ekologicznej, których nie zabrakło na kiermaszu.
Mamy pięćdziesięciu siedmiu wystawców z całej Polski. Mamy wspaniałe miody ekologiczne. Tutaj za nami jest stoisko. Widać, jak bardzo popularne, ludzie czekają na te miody. Właśnie na nasz kiermasz przyjeżdżają kupować te miody, ale również mamy wspaniałe zioła ekologiczne, oliwę ekologiczną, świetne wyroby wędliniarskie, nabiał. Naprawdę ta oferta jest duża.
Swoje stoisko miało także koło gospodyń wiejskich z Gierałtowic. Można na nim było kupić między innymi tradycyjny śląski kołocz, domowy chleb ze smalcem i wyroby rękodzielnicze. Jak się można było przekonać na kiermaszu, produkty ekologiczne mają dzisiaj wielu zwolenników.
Dlaczego warto ekologiczną żywność inwestować i odżywiać się?
Bo jest zdecydowanie lepsza w smaku.
Lepiej na żywność dać niż na leki.
Na odwiedzających kiermasz przygotowano szereg atrakcji. Były wykłady, warsztaty, konkursy, no i oczywiście degustacje. Skat nadal popularny. Można się było o tym przekonać podczas powiatowego turnieju skata sportowego. Była to jedenasta edycja, w której tym razem o tytuł najlepszego szkaciorza powiatu gliwickiego walczyło sześćdziesięciu siedmiu zawodników.
Praktycznie z wszystkich miejscowości, z wszystkich gmin powiatu gliwickiego, a także z gmin tutaj ościennych, bowiem gmina Wielowieś jest graniczącą gminą z województwem opolskim, więc są tu zawodnicy z Krupskiego Młyna, nawet z Krapkowic, z Zawadzkiego, a z Katowickiego to są z Rudy Śląskiej, z Gliwic, nie? No także sporo tych ludzi jest. Nie?
Dobrej karty na starcie życzyli uczestnikom turnieju starosta gliwicki Michał Nieszporek oraz wójt Wielowsi Ginter Skowronek. Później zawodnicy rozpoczęli grę, która uchodzi za śląską.
No, historia skata jest dosyć dawna i skat nie jest ani śląską grą, ona przyszła do nas właściwie z Niemiec. Karty, którymi my się tu posługujemy, są wzoru właściwie niemieckiego, nie śląskiego. Natomiast na świecie się gra kartami wzoru francuskiego, takim jak się w brydża gra.
Klasyfikację indywidualną zawodników turnieju o Puchar Starosty Gliwickiego wygrał Bolesław Konstantym, drugie miejsce zajął Bernard Zwiorek, trzecie Ginter Fabian. Najlepszym szkaciorzem z powiatu gliwickiego został Bernard Zwiorek, za nim uplasowali się Ginter Fabian i Zbigniew Jeżowski. Drużynowo najlepsza była gmina Rudziniec, druga była drużyna z Pyskowic, trzecia z Gierałtowic. Zwycięzcy odebrali dyplomy, puchary i atrakcyjne nagrody rzeczowe ufundowane przez Starostwo Powiatowe w Gliwicach.
W miejscowości Barut, zwanej Śląskim Katyniem, odbyły się uroczystości upamiętniające sześćdziesiątą ósmą rocznicę mordu dokonanego przez komunistów na żołnierzach Narodowych Sił Zbrojnych zgrupowania Henryka Flamego, pseudonim Bartek. Na polanie pośrodku lasu w powiecie gliwickim doszło przed laty do wstrząsających zdarzeń.
Ponad dwieście osób zostało spalonych według przekazów historycznych w stodole żywcem. Były to osoby, które były przekonane, że zostaną, że wyjadą z Polski, bo nie podobała im się władza ówczesna komunistyczna. I według y, przekazów odbyło się to dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku.
Ofiarami w większości byli żołnierze z rejonu Podbeskidzia, którzy prowadzili walkę z ówczesnym reżimem komunistycznym w Polsce. Do dzisiaj nie znaleziono stu sześćdziesięciu ciał spalonych żywcem ludzi.
No tak jak zawsze, przy takich dużych tragediach y, świadkowie są tylko i przekazy rodzinne. Wszystkie ślady zostały pozacierane, no ale tak jak powiedział przedstawiciel I P N-u, są y, przesłanki do tego, że w, w najbliższym czasie zostanie to potwierdzone jednoznacznie.
Sprawę bada Instytut Pamięci Narodowej, a jak się okazuje, tragedia tak naprawdę ujrzała światło dzienne zupełnie niedawno.
Ja dopiero dowiedziałem się gdzieś osiem lat temu yy, i do, wtedy zacząłem już tutaj organizować ludzi, bo z Cisca zginęło co najmniej gdzieś ośmiu, osiem, ośmiu tych partyzantów, a poza tym Cisiec był taką bazą dla zwłaszcza takiego zgrupowania Antoniego Bieguna, Sztubak, bo to on by należał do też Bartka, ale był tak, miał swój oddział.
Co roku w ostatnią sobotę września do śląskiego Katynia przybywają tłumy, by oddać hołd pomordowanym. Są wśród nich uczniowie miejscowych szkół, harcerze, duchowni, przedstawiciele samorządów, żołnierze oraz kombatanci.
Uważam, że takie miejsca należy upamiętniać i przekazywać potomnym.
Po apelu poległych delegacje złożyły kwiaty pod krzyżem. W imieniu powiatu gliwickiego uczynili to starosta Michał Nieszporek oraz radni Krystian Kiełbasa i Mariusz Podbrożny. Uroczystość wspólnie ze Stowarzyszeniem Pamięci A K Oddział Pyskowice organizuje co roku gmina Wielowieś. Wsparcie na nią udziela Starostwo Powiatowe w Gliwicach. To był naprawdę zacięty pojedynek piłkarski. Na boisku Wilki Wilcza w Pilchowicach spotkało się blisko stu zawodników.
Rozgrywamy powiatowy turniej oldboyów. To są roczniki od trzydziestu pięciu lat do wzwyż. Zgłosiło się pięć drużyn z powiatu gliwickiego. Myślę, że Ta idea będzie kontynuowana w następnym, w następnych latach.
Do turnieju zgłosiły się drużyny z Pyskowic, Pilchowic, Rudzińca, Wilczy i Żernicy. Piłkarzom kibicowała publika, wśród której byli między innymi ksiądz Bogdan Reder, kapelan Górnika Zabrze oraz gospodarz spotkania, czyli wójt Pilchowic.
Jest to bardzo fajny pomysł, aby ci, którzy kiedyś grali, którzy mieli do czynienia wyczynowo z piłką nożną, aby właśnie jakoś tak pograć dla przyjemności.
Myślę, że to jest duże dla nas święto, no a sam fakt, że z gminy Pilchowice aż trzy drużyny, bo i Wilcza, i Pilchowice, i Żernica, to świadczy o nas, że gmina Pilchowice też piłką nożną, można powiedzieć, z dziada pradziada stoi.
A w zaciętej walce pierwsze miejsce i Puchar Pamięci Pawła Fibica ufundowany przez wójt gminy Pilchowice zdobyła reprezentacja Wilczy. Kilkudziesięciu uczestników z powiatu gliwickiego wzięło udział w dwóch konkursach: Bezpieczna praca w gospodarstwie rolnym oraz Sołtys z doradcą rolników, które odbyły się dwunastego października na Zamku w Toszku. Konkurs prowadziły Irena Łaba, dyrektor oddziału regionalnego K R U S w Częstochowie oraz Krystyna Kręgiel, kierownik placówki terenowej K R U S w Gliwicach. Jak podkreślały, temat konkursu dotyczący bezpieczeństwa jest bardzo ważny, gdyż niestety nadal rocznie dochodzi nawet do kilkuset wypadków przy pracy na roli.
Dlatego właśnie są one co roku organizowane właśnie jesienną porą w Zamku w Toszku. I one są bardzo istotne, ponieważ chociażby o tym świadczy frekwencja.
Rolnicy musieli wykazać się szeroką wiedzą na temat bezpieczeństwa, a pytania konkursowe nie były proste.
Ten konkurs był poświęcony przede wszystkim zapobieganiu upadkom z wysokości do zagłębień oraz pochwyceniom przez ruchome części maszyn, maszyn, bo tych wypadków zdarza się najwięcej i najgroźniejsze są w skutkach te wypadki.
Konkurs nie tylko wykazał, czy rolnicy znają i stosują zasady bezpiecznej pracy, ale i wyłonił najbardziej pomocnego sołtysa.
Ta akcja promująca i edukująca przede wszystkim, edukująca przede wszystkim rolników i również jako tą naj, jako, jako sołtysa, jako najniższe ogniwo samorządowe, który, no kto jest najbliżej rolnika? No właśnie sołtys. Do kogo ten rolnik ma przyjść po tą wiedzę? Do sołtysa. I jestem pod wrażeniem, jestem zbudowany ogromną wiedzą właśnie tutaj sołtysów i frekwencją, którą się wykazali.
Pierwsze miejsce w konkursie Bezpieczna praca w gospodarstwie rolnym zajął Krystian Kiełbasa, który odebrał puchar wicewojewody śląskiego Andrzeja Pilota.
Ja zawsze mówię, nieszczęście już jest wtedy, kiedy ktokolwiek już zostanie tam jakiś uraz, bo tego bólu nikt nie zabierze. To jest, to jest zawsze jakaś trauma. Nie jest to trauma nie tylko do tego, który ucierpiał, ale także dla całego otoczenia. Przecież każde takie zdarzenie to jest wielkie przeżycie dla, dla tej rodziny. To jest chyba najważniejsze.
Z kolei zwycięzcą konkursu Sołtys doradcą rolników został Józef Guzik, który podkreślał, iż praca na roli wiąże się ze stałym dokształcaniem.
Trzeba non-stop się dokształcać, bo wiadomo, Technika i, i mechanizacja wsi co chwilę wzrasta, no więc trzeba uzupełniać tę wiedzę.
Laureaci otrzymali nagrody rzeczowe, a oba konkursy odbywały się pod honorowym patronatem przewodniczącego Rady Powiatu Gliwickiego Tadeusza Mamoka i starosty gliwickiego Michała Nieszporka.